Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dziś będzie kilka oczywistych faktów na temat konfliktu na Ukrainie, które mimo tego, że są oczywiste, to jakoś nie słyszałem, żeby jakikolwiek tak zwany ekspert, który na temat Ukrainy się wypowiada, żeby to mówił. Wręcz przeciwnie. Oni bardzo często mówią coś zupełnie odwrotnego. Bardzo wielu ekspertów mówi, że uwaga, Ukraina wygrywa konflikt z Rosją i że Ukraina wygra konflikt z Rosją. Jest to bzdura. Drodzy Państwo, jest to niemożliwe. Ukraina nie może wygrać konfliktu z Rosją. Ukraina może co najwyżej się obronić. To jest i tak bardzo dużo, jeśli dużo słabsza Ukraina obroni się przed agresją rosyjską, będzie to niesłychany sukces tego kraju. Ale to jest zupełnie co innego niż zwycięstwo. I to sobie bardzo wyraźnie uświadommy. Również w kontekście tego, że bardzo wielu tak zwanych ekspertów, polityków, autorytetów ewidentnie pcha nas w konflikt zbrojny, mówiąc, że nam się to opłaci. No, pewnie nam się to opłaci, podobnie jak Ukrainie, z której to wyemigrowało wiele milionów ludzi. Kraj jest zniszczony, ma rozwaloną infrastrukturę, ludzie mają co najmniej traumy, a co najmniej sto tysięcy żołnierzy, wygadała się pani Ursula von der Leyen, nie żyje. Ilu straci życie do końca konfliktu? Nie wiadomo, na pewno więcej. Ilu cywili straci życie? Też pewnie jeszcze. I to paradoksalnie mniej od ostrzału rakietowego, a więcej od zimna, głodu, tego, że karetka nie dojedzie. Wiecie, to są poważne tragedie. I tak prawdopodobnie wyjdzie Polska na jakimś konflikcie zbrojnym. Także pamiętajcie o tym, jak wam mówią właśnie, że o, Ukraina wygrywa z Rosją, w naszym interesie jest pokonać Rosję i tutaj musimy tak zrobić, bo, bo to jest w naszym interesie, wygramy z Rosją. No, co najwyżej tak wygramy, w cudzysłowie, jak Ukraina. Czyli nie damy się podbić, nie damy się pokonać. I żeby nie było wątpliwości, jeśli ktoś nas napadnie, no to trzeba się bronić, trzeba walczyć. Ale wepchnąć się w konflikt zaczepny, no nie wolno. Zresztą ciekawostka jest taka, że w polskim prawie podżeganie do wojny napastniczej jest nielegalne. Za to jest paragraf, grozi odsiadka. No ale wiecie, no, żyjemy w Polsce, nie? To taki specyficzny kraj. Jakby do ciebie ktoś przysłał broń, która by ci eksplodowała w miejscu pracy, No to chyba by cię z miejsca zgarnęli, przeszukali ci dom i postawili jakieś zarzuty, a dopiero potem się zastanawiali, czy to ty wiedziałeś, co jest do ciebie wysyłane, czy nie wiedziałeś, co jest do ciebie wysyłane i jakim cudem pomyliłeś granatnik z tym, yy, z głośnikiem Bluetooth, nie? No, ale są tacy, którzy w podobnej sytuacji mają podobnej, nie takiej samej, podobnej, mają status pokrzywdzonego, nie? No są. No, tak to już, drodzy Państwo, jest. No to uświadommy sobie rzecz oczywistą. Kto wygrywa wojnę? Ten, kto w chwili siąścia do ostatecznych rozmów pokojowych jest silniejszy i może bardziej skrzywdzić drugiego. Generalnie do rozmów pokojowych siada się w kilku przypadkach. Jak na przykład strony się opamiętają. Jak na przykład opinia publiczna u napastnika wymusi na napastniku, żeby się opamiętał. Tak chyba było w przypadku konfliktu zbrojnego w Wietnamie. Tak mi się wydaje, że amerykańska opinia publiczna zmusiła ich polityków, żeby przestali wysyłać przymusowo poborowych do Wietnamu, nie? Ale tutaj raczej to nie nastąpi. No, rosyjska opinia publiczna raczej nie zmusi Putina, żeby cofnął się. Raczej nie ma na to szans. Można, można też liczyć na to, że przywódcy się opamiętają. Raczej nie w tej sytuacji. Lub też, że jakieś międzynarodowe organizacje wymogą na stronie napastniczej, żeby przestała. Nie widzę takiej możliwości. Lub też jakieś międzynarodowe organizacje wymuszą na stronie zaatakowanej, żeby się poddała i poszła na ustępstwo. To jest możliwe. Dodam niestety, bo no, Ukraina została napadnięta, ale były takie przypadki. Na przykład niedawno Stany Zjednoczone potraktowały tak swoich sojuszników Kurdów w Syrii. Kurdowie walczyli za interesy amerykańskie, zamiast Amerykanów wyręczyli ich, de facto pokonali państwo islamskie. No, zostali tak nagrodzeni, że potem Amerykanie sprzedali ich Turkom. I Turcy sobie tam zagrabili sporą część terenów, które ci Kurdowie sobie wywalczyli i jeszcze kazali sobie za to dziękować. No, pamiętacie ten słynny rozejm, co wynegocjował Donald Trump? Który z grubsza polegał mniej więcej na tym, że Kurdowie mają opuścić te ziemie, które chcą Turcy, a Turcy w zamian za to nie będą do nich strzelać. No, super pokój.
I to jest niestety możliwe. Mówię niestety z wielu punktów e, widzenia, ale również przede wszystkim z takiego przyzwoitego. Wiecie, ja jestem bardzo krytyczny względem tego, jak traktuje Ukraina Polskę. Uważam, że nominacja banderowca na wiceministra spraw zagranicznych to była podłość, po prostu. Uważam, że to, co zrobiono z incydentem w Przewodowie, to też było coś fatalnego. Uważam, że przed konfliktem zbrojnym Ukraina traktowała nas źle. Teraz nie traktuje nas po partnersku. Ale to nie zmienia faktu, że oni się dzielnie bronią i zasługują na to, żeby ich, przepraszam za wyrażenie, nie sprzedać. A zmuszenie ich do niekorzystnego z ich punktu widzenia rozejmu to jest ich sprzedanie, nie? Więc w praktyce, jeśli nie, na, jeśli nie dojdzie do tej niekorzystnej sytuacji, ostatniej, to najkorzystniejsza dla Ukraińców jest sytuacja, w której siadają do rozmów, bo obie strony tego chcą, obie strony mają dosyć, obie strony uznały, że już im się to bardziej nie opłaca. Koniec. Bo tym się różni są rozmowy, poko- rozmowy pokojowe od kapitulacji, prawda? No i co się rozpatruje przy rozmowach pokojowych? Jakie są argumenty w dyskusji? No wbrew pozorom nie chodzi o to, co nam się mówi czasem w telewizji czy tam w różnych mainstreamowych mediach, że tu chodzi o moralność, że chodzi o to, kto ma rację. Nie, tu chodzi o to, kto dalej może bardziej skrzywdzić drugą stronę. I teraz zobaczcie. Jak Ukraińcy, powiedzmy, że jest sytuacja, która jest idealna dla Ukraińców. Moim zdaniem ta sytuacja jest średnio realna, ale powiedzmy, że Ukraińcy ugrali wszystko to, co się mówi teraz, że, że ugrać chcą. Czyli, że wypędzili Rosjan w ogóle ze swojego terytorium, łącznie z Krymem. Osobiście uważam, że gdyby Ukraińcy chcieli wziąć Krym, to by Amerykanie powiedzieli sorry, tam nie wolno, bo dla Rosji to już jest przekroczenie pewnej linii, po której ona użyje atomu. Osobiście tak uważam, ale powiedzmy, że odbili swoje republiki byłe, odbyli, odbili Krym. Siadają do rozmów. Jak dalej może oddziaływać negatywnie, krzywdzić Ukraina Rosję? No mniej więcej tak jak teraz, bo na więcej im Amerykanie nie pozwolą. Amerykanie nie pozwalają używać swojego sprzętu do oddziaływania na terenie Federacji Rosyjskiej, bo uważają, że wtedy mogą zostać wciągnięci ci w trzecią wojnę światową. Więc wykorzystując amerykański sprzęt, nie wolno razić celów w Rosji.
Więcej, wydaje mi się, że Amerykanie powiedzieli też Ukraińcom, że wykorzystując sprzęt innych członków NATO również nie wolno. Tak mi się wydaje. Ale to drugie to już jest tylko moje wydaje mi się, to pierwsze to jest fakt, Amerykanie to powiedzieli. No i na to należy nałożyć fakt, że to Amerykanie przekazują im większą część sprzętu, który posiadają. Czyli bez zgody Ameryki nie będą w stanie sensownie razić celów na terenie Rosji, bo im Amery- a Amerykanie im nie pozwolą. Co im pozostanie? No, pozostanie im to co teraz. Jakieś akty dywersji, sabotażu. Coś, co teraz robią. Prawdopodobnie jest to w ogóle przygotowanie do rozmów pokojowych, które nie, nie nastąpią szybko, ale za jakiś czas chcą pokazać Rosji, że są w stanie mimo wszystko oddziaływać na ich terytorium, są w stanie też ich skrzywdzić, żeby mieć kartę przetargową przy tym stole pokojowym, jak do tego w końcu dojdzie. Ale generalnie jest to mało oddziaływanie w stosunku do tego, co może zrobić Rosja. Nawet przy założeniu, że Ukraina wyprze całkowicie Rosję ze, swoich ter- ze swojego terytorium, Amerykanie im nie pozwolą wkroczyć na terytorium Rosji i ich podbić. I mówię, to przy sytuacji, która i tak moim zdaniem się nie zdarzy. Moim zdaniem Ukraińcy są po prostu za słabi, żeby wkroczyć na terytorium Federacji Rosyjskiej, ale nawet gdyby nie byli za słabi, to im Amerykanie nie pozwolą. I jest sytuacja. Koniec, wyparli, nie mogą przekroczyć granicy, nie mogą wejść. Oni mogą się ograniczyć wyłącznie do aktów sabotażu, a Rosjanie mogą im raz na jakiś czas puścić zmasowany ostrzał rakietowy na ich obiekty wojskowe i cywilne. No, zdecydowanie Rosja może bardziej krzywdzić Ukrainę niż Ukraina Rosję. Prawda? Prawda. Druga rzecz. Konflikt zbrojny to są nie tylko kwestie na polu bitwy. Konflikt zbrojny polega na obniżaniu zdolności drugiej strony. Tak jak każdy konflikt. Na wyniszczaniu drugiej strony. Ten wygrywa konflikt, kto bardziej wyniszczy drugą stronę. W tym wypadku przy pomocy działań militarnych, ale są też inne metody na wyniszczanie. Na przykład zniszczenie komuś gospodarki, nie? No i teraz zobaczcie, który kraj jest bardziej wyniszczony? Rosja czy Ukraina? No, wydaje mi się, że Ukraina. Kraj, który na pewno wyjdzie z tego konfliktu słabszy. Nawet gdyby on się zakończył już dziś i Putin zdecydował się, że zabierze całkowicie swoje wojska, to Ukraina będzie słabsza niż w lutym dwa tysiące czternastego. I mogą gadać ile tylko chcą, że Ukraina będzie miała wsparcie, że Ukraina wygrała to politycznie, moralnie, że teraz się wybiła na wielkie mocarstwo i tak dalej. No. I to zwróci życie Stu tysiącom ponad poległych żołnierzy? Zwróci życie dziesiątkom, a może setkom tysięcy ludzi, którzy stracili życie chociażby w wyniku tego, że było zimno i nie było jedzenia? To traumę, którą ma miliony ludzi, cofnie? Więcej. To sprawi, że wszyscy ci, którzy uciekli z Ukrainy, wrócą? Nie, drodzy Państwo, są bardzo wyraźne badania, które pokazują, że gdyby się konflikt skończył teraz, to na Ukrainę wróci około czterdzieści procent tych, którzy wyemigrowali. czterdzieści procent. Czyli Ukraina na trwał, a konflikt jeszcze potrwa, czyli Ukraina na pewno straciła przemysł, dużą część przemysłu, infrastruktury i przede wszystkim ludności. Ten kraj za chwilę będzie wyglądał jak tereny przygraniczne Rosji z Chinami. Wyludnione tereny. No tak będzie wyglądało, prawda? A Rosja? Wiecie no. Niby parias na arenie międzynarodowej, ale tak naprawdę to bardziej w świecie Zachodu, nie? Dwa najliczniejsze kraje, które mają ponad trzy miliardy ludności, czyli Indie i Chiny, wcale ich nie dyskredytują. Są ich klientami. Kupują od nich rzeczy i przynajmniej Chiny ich bardzo mocno wspierają, nie? W Azji generalnie zupełnie inne nastawienie niż w Europie do tego wszystkiego. Pojedyncze pożary czy eksplozje, ale generalnie infrastruktura rosyjska nie ucierpiała. Okej, sto tysięcy żołnierzy prawdopodobnie rosyjskich poległo. Okej, to się też przekłada na traumę i tak dalej. Ale jest zdecydowanie mniejsza ta trauma, bo im rakiety na głowy nie spadały, nie? No taka prawda. Tyle. W związku z tym oczywiste będzie, że skoro stan pod tytułem okej, wyparliście nas z tego terytorium, to wyparliście, ale nie kończymy konfliktu, tylko cały czas w nim trwamy i będziemy co jakiś czas was krzywdzić, jest dla Rosji całkowicie do akceptacji, a dla Ukrainy nie. W związku z tym na końcu, nawet gdyby Ukraina się obroniła, czyli wyparła Rosjan, to będzie musiała im coś dać w zamian za to, żeby przestali ich atakować. To jest zwycięstwo? Nie, to nie jest zwycięstwo. To jest obronienie się. I za to należy się i tak wielki szacunek, ale to nie jest zwycięstwo. Nie ma korzyści. Okej, będą mieli odbudowę, będą mieli wsparcie. Pewnie dużo mniejsze niż się wydaje. Wiecie, nie ma co zakładać, że na przykład Niemcy bardzo będą chętnie odbudowywać Ukrainę, po tym jak tyle gadali o tym, jak ich wesprą militarnie, przekazując sprzęt, a potem się tak śre- okazało średnio na jeża, nie?
Wiecie, to skoro nie chcieli dać jakiegoś starego sprzętu, który im tak trochę zalegał w armii, no to kasy tym bardziej nie, nie dadzą, nie? Niemcy bardzo chętnie zapewne będą odbudowywać Ukrainę za, <laughs> za pieniądze, no. To wiecie, zarobić na odbudowie każdy będzie chciał, nie? Pewnie rząd polski da im trochę naszych pieniędzy podatnika, no. Ale generalnie to będą chcieli na tym zarobić różni ludzie, tak? Więc tak z grubsza to z dużą dozą prawdopodobieństwa. <coughs> Przepraszam. E, więc prawdopodobnie z dużą dozą prawdopodobieństwa e, skończy się na tym, że Ukraina będzie musiała w zamian za tą odbudowę, w zamian za tą pomoc e, e, coś oddać. Na przykład kontrolę nad swoimi złożami. A na Ukrainie są bardzo duże, fajne złoża. W okolicy Krymu są spore złoża gazu, a na samej Ukrainie są bardzo duże złoża pierwiastków, które mogą posłużyć za paliwo nuklearne. Biorąc pod uwagę, że obecnie energetyka atomowa, przepraszam, nuklearna um, przeżywa renesans, to prawdopodobnie tego paliwa będzie potrzebne dużo. Więc prawdopodobnie będą chętni. No, drodzy Państwo, to nie jest zwycięstwo. I to jest przykre. To jest przykre, ale to jest prawda, co, co sobie trzeba przypomnieć. To znaczy, to trzeba mieć z tyłu głowy właśnie również w kontekście tych wszystkich ludzi, którzy pchają nas w konflikt zbrojny, bo ewidentnie nas pchają różni ludzie. To bardzo niedobrze. I teraz zdradźmy, zdajmy sobie jeszcze sprawę z kolejnych rzeczy. To jest też oczywiste, ja to w sumie troszeczkę powiedziałem w tym vlogu, ale powiedzmy to expressis verbis. Zwróćcie uwagę, że Ukraina dostaje wsparcie od Stanów Zjednoczonych mniej więcej takie, żeby utrzymać taką względną równowagę. Tak, tak żeby mniej więcej wyglądało. Tak tro, yy, przecież jak yy, Ukraina zrobiła ten, tą kontrofensywę, mogli dać im więcej sprzętu, żeby bardziej pogonili. Um, nie wiem, coś tam mówi, pogonili. No, żeby bardziej tam wyparli Rosję, nie? Mogli? Mogli. Nie zrobili tego. Tylko w miarę jak na przykład Rosja coś atakuje, coś tam robi, to Stany Zjednoczone dodają, że jak Rosja coś dorzuca na front, to Stany Zjednoczone też bardziej wspierają Ukrainę. Teraz podobno chcą im dać bojowe wozy piechoty Bradley. Takie generalnie nie najnowocześniejsze, nie?
Może w końcu dadzą im jakieś stare Abramsy. Może Polska zdecyduje się oddać stare Abrams, przepraszam, rząd PiSu zdecyduje się oddać nasze Abramsy na Ukrainie, bo to przecież nie my będziemy decydować, tylko rząd PiSu, natomiast są nasze, bo to z naszych pieniędzy je kupiono, nie? A przecież nie polityków PiSu. No, ale to tak mniej więcej na to samo, tak na to wychodzi, tak? Mogliby im dać sprzęt, który by odwrócił losy tego konfliktu zbrojnego. Mogliby im dać bardzo silne lotnictwo, mogliby im dać artylerię rakietową zdolną razić na duże odległości. Mogliby im dać całą masę różnego sprzętu, który pozwoliłby krzywdzić Rosję, szkodzić Rosji. Wtedy Ukraina miałaby możliwość wygrać ten konflikt, bo wtedy, gdyby siadli do stołu rokowań, to Rosjanie by powiedzieli, zobaczcie, my was cały czas możemy ostrzeliwać, a my was też. I żeby nie było, tutaj nie mówię, że Stany Zjednoczone powinny to robić, że powinny im dać możliwość atakowania takiego bardzo dużego yy, na terytorium Ukrainy, na terytorium Rosji. Broń Boże, nie mówię, że tak powinno być. Zwracam uwagę po prostu, że tego nie robią. To jest decyzja amerykańska. I tyle. I czy w interesie... I to jest ostatnia rzecz, którą warto sobie zdać sprawę. Czy w interesie Ukrainy jest się obronić, czy wygrać? No, oczywiście w interesie Ukrainy jest przynajmniej się obronić, bo to już jest zawsze coś. Ale generalnie na pewno w interesie Ukrainy jest bardziej się obronić, tak? Przepraszam, bardziej wygrać, tak? Gdyby mogli wygrać ten konflikt, to by wynegocjowali rzeczy, które są dla nich ważne. Reparacje i wtedy mogliby się odbudować na koszt Rosji. I wiele innych rzeczy, tak? Jako zwycięzcy by na tym zyskali. Jako obrońcy, jako ci, którzy się obronili, nawet nie tyle po prostu na tym nie stracą, co, jakby to powiedzieć, jakby to ująć, no, zachowają suwerenność. I to przy założeniu, że im się uda wyprzeć Rosję ze wszystkich terenów, moim zdaniem to nie nastąpi. Ale nawet gdyby. No to w interesie Ukrainy jest wygrać. By wygrać, potrzebują de facto amerykańskiej zgody. No, Rosjanie im jej nie dają, Amerykanie im jej nie dają. Czyli, prosty wniosek, Amerykanie nie działają w interesie Ukrainy. Amerykanie działają w interesie własnym.
No bo skoro nie działają w interesie Ukrainy, a w jakimś interesie działają, to zapewne w interesie własnym. I co to za, co to za interes? Można wnioskować właśnie, właśnie po tym, jak dozbrajana jest Ukraina, że mniej więcej tyle, żeby utrzymać tą równowagę, która sprawia, że mamy do czynienia tam z konfliktem na wyniszczenie. Ukraina jest wyniszczana i Rosja też jest wyniszczana. Mniej niż Ukraina, bo, jest wyniszcz- bo są tylko te wyniszczenia na froncie, plus yy, takie, że muszą budować nowy sprzęt, który tam wysyłają, no i ludzi, którzy tam giną, nie? Ale nie ma wyniszczania kraju poprzez ostrzał i tak dalej, nie? Ale też są wyniszczani. I to są wyniszczani, powiedziałbym, dość ostro, nie? I prawdopodobnie to jest w interesie Rosji, Stanów Zjednoczonych, żeby zadać jak najbardziej dotkliwe straty Rosji. I teraz jest pytanie, czy czasem nie jest tak, że w interesie Stanów Zjednoczonych może być, żeby osłabić Rosję, wyniszczyć Rosję, ale nie za bardzo. Bo jeśli Rosja zostanie całko- za bardzo wyniszczona, za bardzo osłabiona, to stanie się łatwym łupem Chin. A takim docelowym krajem, który już ma konflikt gospodarczy, ekonomiczny, polityczny ze Stanami Zjednoczonymi, to są Chiny. Więc Stany Zjednoczone na pewno nie będą chciały wzmocnić Chin poprzez oddanie im na pożarcie Rosji. Więc pytanie, co będzie w sytuacji, w której Ukraińcy sobie poradzą na tyle dobrze, że Amerykanie stwierdzą, już dość osłabiona jest Rosja, bardziej nie jest w naszym interesie, żeby została osłabiona. Co wtedy będzie? Pozdrawiam, drodzy Państwo. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!